Cześć, siemanko, witam was w następnym odcinku i w tej grze będziemy cały czas jeździć w czołgu. Więc polecimy najpierw sobie pojedziemy na Tilted Towers. Tam jest czołg. Nagrywałam poradnik, jak właśnie zdobyć tam szybko czołg. Dobra, wyląduję sobie na sterowcu. Mam już pierwszą broń. O tą nową strzelbę. Dobra, o już mam strażnika. Go szybko zabiję. Że nie tak szybko. No ale szybko. Dobra, zabiłam. O, już nie mam amunicji. Szlak. Szybko. O kurde, kolejny. Dobra. Chodź, chodź, strażnik. Oj, oj, oj. Obił mnie. O kurde. O nie. Dobra, wycofuję się. Szybko. Jest, dobra. Udało mi się. Przeżyłem. Kurde. Ale bym zginął. Mało brakowało. O kurde, to on już tu jest. Ja pierniczę. Dobra, ja się uleczę może lepiej. To co, widzimy się, jak coś się stanie. Dobra, lecę już na tu po czołg nasz. Jakby tu zejść? Zejdę tym wiatrakiem, czy jakkolwiek to się nazywa. Dobra, jeszcze nikt nie podbił tego czołgu. To fajnie. O kurde. Dobra, już ktoś podbił. Słabo. Kurde. Nie no. Nie. Zginąłem. Widzimy się w następnej grze. Dobra, tym razem polecimy na kamieniste kino. Tam też jest czołg. Tam nigdy jeszcze nie lecieliśmy w żadnej gierce. A tam też jest dosyć łatwo podbić ten czołg. Od razu będziemy już mieli tu CPN.
Dobra. Już ląduję. Kurde, ile tu strażników? Trzy strażników. I oni tu strzelają do kogoś. Słabo. Kurde. Nie ma czołgu. Powinien być. No. Słabo. No nie fajnie. Co ja mam zrobić teraz? Dobra. Jedę na Tilted. Zabiję tego typka. Dobra. Zabijam typa. Jeszcze go trzeba zabić. Dobra, zabiłam. No dobra, ja pozbieram strzelbę i się ewakuuję. Jest. Dobra. Jedź szybko. Wykrzywione. Trzeba szybko przyjechać, żeby nie podbili tego czołgu. Mam nadzieję, że nie podbiją tego czołgu, że tam będzie ten czołg. Nie powinien być. Raczej będzie. Dobra, ja już jestem na Tilted. O kurde. O kurde, typka mam. Uż! Nie chcę kolejnej gry zaczynać. Ja może lepiej uciekam. Bo ja mam za mało HP. 29 HP, no. Kurde, dobra. Przyjadę tu. Mam nadzieję, że będzie jakieś leczonko. Oszesz. O kurde. Tu też jest. Nie no. Wszędzie gdzie jadę, to są typy. Dobra. Szybka skrzyneczka, może będzie jakieś leczonko. Ja się zaputuję. Może lepiej. Dobra. Dużą potkę mam. Wypiję sobie. Dobra. Jest jakieś tu leczonko? Aj, nie ma. Kurde. Co ja mam teraz zrobić? Nie wiem. Dobra, jadę na to Tilted, zabić tego człowieczka. Mam nadzieję, że on mnie nie zabije. Albo on się tak zapotowywuje. Ale wie, że już tam jestem. Dobra. Nie też rzucę granatów tam. Albo... Kurde, nie to rzucę. A nie mam amunicji do pompy. Słabo. Bardzo słabo.
Mam mało też amunicji do tego. Nie wiem, czy on teraz tam uciekł gdzieś, czy on tam nadal kampi. Ja tu poszukam leczanka. Mam nadzieję, że będzie jakieś jeszcze i amunicja do pompy będzie. O, snajperka! A, jestem dobry snajperki. O, apteczka. Dobra, to ja się już szybko uleczę. Tak, jeszcze jakbym miał amunicję do pompy, to by było super. Jak widać, tam nikogo nie ma, nie ma go. W ogóle nie mam amunicji do pompy. Muszę szybko znaleźć amunicję. Bo jak nie znajdę, to będzie bardzo źle. Miałem spędzić cały mecz w czołgu, a tu ja to sobie jeszcze autkiem. Nie no, muszę podbić ten czołg. Dobra, mam już 4 amunicje. Dobra. Pistolecik. Pistolecikiem go zabiję. Na pewno zabiję. Czołg za darmo. Pa. Dobra, jeden powalony. Powinien być jeszcze drugi. Jest. Pyk. Dobra, zabity. Biorę to. Biorę to. Jest zniszczone trochę, troszeczkę. I uciekam. Uciekam na jakąś spokojną miejscówkę. Może na... Dobra, na lepki lasek. Pojedźmy. Albo będziemy kampić. Może lepiej będziemy tu kampić sobie. Dobra. Widzimy się, jak znajdę jakiegoś typka, czy ktoś, jak coś będzie się działo. Dobra, ja jadę do strefy, bo strefa troszkę daleko. To weź może przyjedziemy tu na te wieżyczki urej. O, strzelają, jest gdzieś strzelanina tam.
Tam. Nie wiem, czy chcę jechać na tą szczelaninę, ale może pojadę. Gdzieś niedaleko jest szczelanina. Biją się, no. Strzelają się, no. Tylko, o, jest! Kurde, nie trafię czym czołkiem. No nie, no. O kurde, kolejny. O manie, no nie. 70. 35. 35, on jest na biało. On jest zabity. Zabiję go. O kurde. To jest jakiś w ogóle typek. No nie. Ja muszę go przejechać. No nie bij mi czołgu. Typie. Zabiłam go. Dobra, jak coś, to ja sobie wezmę. Jakby zepsuli mi czołg. Dobra. Kurde, ja mam ochotę go zabić, tego typa. Ale on mi uciekł. I nie wiem, gdzie on jest. Więc słabo. Jak go znajdę i się widzimy. A nie! Tu ktoś już leży. To nawet chyba to jest ten typ, którego biłam. Którego strzelałem. Dobra, już strzela. Tam strzela już ktoś do mnie. Właśnie tam wszedł do tego budynku. Więc ja sobie go zniszczę, zbombarduję. Nie wiem. No ja zbombarduję to nie. Gdzieś strzelił. Tylko właśnie nie wiem gdzie. Jest tam. Tam jest. 35, on jest na biało. Dobra, zabity. O kurde, on miał ten. Nie wiem, jak to się nazywało. Nie pamiętam. Szczerze. Dobra, mam typka i on uciekł właśnie tam. Tam za tą kurką. Nie wiem, czy go zabiję, czy raczej on ucieknie. Ale jak go znajdę, to wam dam znać. Już jestem w top siódemce.
Niestety nie znalazłem tamtego gościa. Więc ja jadę stąd, bo tam jeszcze jest ochroniarz, a ja nie chcę uszkodzić czołgu bardziej. Dobra, jest typ. Jest. Pyk. Zabiję go. Nie, no nie zabiję go. Jezus, kurde. Dobra, jest tam, jest tam. 70. Nie wiem, skąd w ogóle ja strzelam. O nie, mam mało paliwa. Kończy mi się paliwo. To szóstka. Kurde. O nie. Nie, to ktoś Sloan. O nie. Dobra. Czołg już raczej nie przeżyje. Dobra. Atakują. Ja może ten czołg jeszcze uratuję. Naprawię mu gąsienicę. Ale raczej mi się to nie uda. Mam typka. Dwóch typków. Kurde. Pyk. Dobra, zabiłem go. Tu jeszcze jest jeden. Jest! No i wygrana! Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa. Na razie.